Witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Lakarnum. Na kanale, na którym najwyraźniej oglądamy tylko i wyłącznie program Szkoła, ponieważ dzisiaj znowu oglądamy program Szkoła. Ale to naprawdę się nie czepiajcie mnie nawet za ten program Szkoła, bo to wy mi polecacie go na Instagramie. Ja muszę przekopywać przez setki wiadomości z właśnie z poleceniami jakichś odcinków szkoły, żeby znaleźć jedną ukrytą prawdę czy zapisane w gwiazdach. Wy mi wysyłajcie inne programy, to będą inne programy na kanale Lakarnum. No i fajnie, odpowiedzialność zrzucona na widzów, to co jeszcze? Yy, a, wejdźcie na mojego Instagrama, dajcie łapkę w górę i subskrypcję. <laughs> Jezu. Teraz możemy już przejść do oglądania. Oglądajmy, zapraszam.
Cześć, że Marta ma więcej lajków od nas?
Czyli aktualne problemy młodzieży.
Renata Kosińska i Laura Mirecka z pierwszej B liceum są najlepszymi przyjaciółkami i uwielbiają robić sobie wspólne zdjęcia. Renata robi wszystko, by zawsze wyglądać na fotkach korzystniej niż koleżanka.
Super, zarąbiste, naprawdę, mega.
No fajne jest bardzo.
A idioto, idioto, wyjdź!
Co, na żartach się nie znacie?
Myślisz, że jesteś śmieszny?
Co za idiota totalny.
Idiota. Super ten błyszczyk.
Okej. No więc jak wyglądam?
E, poczekaj, poprawię cię.
A...
O, teraz super.
No teraz jak modelka, mua!
Co ty, wyglądam jak strach na wróble?
Coś ty spoko wyglądasz.
Głupie są te włosy, no co ty?
A przestań, jesteś śliczna. Zrobimy sobie w ogóle fotę, wrzucimy na Insta, dawaj.
Laura nie zdaje sobie sprawy, że przyjaciółka specjalnie ją oszpeca, żeby potem wyglądać ładniej od niej na zdjęciach.
Czyli co, że ładni ludzie sobie robią zdjęcia z brzydkimi ludźmi, bo ładni ludzie jeszcze ładniej wyglądają dzięki temu, bo jest kontrast? Jezus Maria, już rozumiem, czemu widzowie chcą tyle zdjęć ze mną.
Dobra, chodź. No i z czego się cieszysz, co?
Co tam, dziewczyny, podobało się?
Weź, przestań!
To nie jest wcale śmieszne.
Dobra, pokaż mi te zdjęcia. Mnie się to podoba.
Coś ty, wyszłam okropnie. Jeszcze raz, proszę cię. Dobra, dawaj. O, tak lepiej.
Tak, i po tej już jednej scenie jestem w stanie stwierdzić, czy to na pewno będzie szczęśliwa przyjaźń przez lata. Mhm.
Okej, które na pewno będzie ekstra? Idziemy do chłopaków?
Tak, chodź.
Renata i Laura spotykają się z Witkiem i Marcelem z równoległej klasy. Chłopcy wiedzą, że ich dziewczyny mają obsesję na punkcie robienia sobie wspólnie zdjęć. Nie przeszkadza im to, że ze sobą rywalizują, a każda chce wypaść lepiej od koleżanki.
Które najładniejsze?
No w sumie to jest spoko.
Nie, to jest lepsze. Wrzucam na Insta, to może będzie dużo lajków.
No i po co? Po co ci te wszystkie lajki na Instagramie? Serio, ty się zastanów, dziewczyno, no. Jednocześnie Paweł pięć minut temu. Wchodźcie na Instagrama, wchodźcie! Łapka w górę, subskrypcja, followka, daj mortadelko!
Ja jestem hipokrytą, oczywiście.
No na pewno.
<laughs> Na pewno, na pewno. Mega są.
Hejka, co robicie?
Yy, wrzuciliśmy nasze zdjęcie na Insta.
O Jezus, tak? Pokaż!
O nie, wybrałaś najgorsze zdjęcie.
Proszę cię, jest mega. Wybrałam najlepsze.
No właśnie nie, ty wyglądasz na nim ekstra, ale ja paskudnie.
Wcale nie.
No tak, na pewno są jakieś lepsze, pokaż.
Nie ma.
O, popatrz, na tym wyglądam dużo lepiej.
Ale ja na tym zdjęciu wyglądam źle.
Boże, czemu zawsze to robisz? Zawsze wrzucasz do internetu zdjęcia, na których wyglądam gorzej od ciebie.
Nie robię tak.
Nie robię tak! No i właśnie, ogarnij się trochę, co? Weź tak grzywkę połóż na mordę, żeby nie było cię widać w ogóle i cykamy fotę.
Właśnie, że robisz!
Nie.
Tak?
Wcale nie.
Dobra, dziewczyny, przestańcie.
Nie kłóćcie się o takie głupoty.
To nie są głupoty. Ja mam tego dość.
No dobra, usunę.
No to usuń.
A nie teraz.
Dlaczego nie?
Bo muszę iść coś załatwić.
Co takiego?
Nieważne.
Renata mnie coraz bardziej denerwuje. Niby się przyjaźnimy, a tak naprawdę wykorzystuje mnie, żeby lansować się na zdjęciach.
Ale Laura, my to rozumiemy, nie musisz na nas krzyczeć.
Że niby ona jest taka super, a ja taka paskuda? Mam tego dosyć! Jeśli ona nie wykasuje tego z internetu, to z nami koniec.
Renata okłamała przyjaciół.
Gdzie ty idziesz?
Nie ma zamiaru usuwać zdjęcia, na którym wypadła korzystniej od przyjaciółki.
Nigdzie.
Przecież mówiłaś, że idziesz coś załatwić.
Tak tylko powiedziałam.
Bo?
Bo nie chciałam kasować tego zdjęcia.
Aha, i tylko dlatego wyszłaś?
Dlatego mi się to zdjęcie podoba i nie mam zamiaru go kasować, a poza tym już dużo ludzi je polubiło.
A, no to miło, miło bardzo. Myślę, że w tym momencie pani Maria montażystka może już wstawić na ekran licznik czasu, który nam mierzy, jak długo będzie trwała ich przyjaźń.
Ale Laura naprawdę na nim wyszła okropnie.
<laughs> Trudno.
To jest twoja koleżanka.
Marcy, ale ja muszę dbać o swój wizerunek, rozumiesz?
Aha, czyli specjalnie y, opublikujesz zdjęcia, na których wyglądasz lepiej niż ona.
No, można tak powiedzieć, ale nie chodzi o to, żeby ona wyglądała źle, tylko żebym ja wyglądała super.
Renata, ale ty ogarniasz, że to tłumaczenie w żaden sposób cię nie tłumaczy. Ba, nawet sprawia, że w oczach ludzi wyglądasz na jeszcze większą małpę.
Nigdy się Laurze nie przyznam, ale mam w sumie w nosie to, czy ona wychodzi na zdjęciu dobrze. Ważne, żebym ja wychodziła ekstra. No i nie oszukujmy się, na tle brzydszej koleżanki zawsze wygląda się lepiej.
Laura zdenerwowała się na Renatę, bo ta umieściła dziś na profilu jej brzydkie zdjęcie i nie chce go skasować.
Mówiłam ci przecież, mam już dużo lajków.
Ty masz, ja wyglądam jak matą.
Wcale nie!
Prawda, tak.
Nie!
Dosyć! Co to ma znaczyć? Przepraszam. Laura, natychmiast schowaj ten telefon. Zaś wybrany element w zbiorze uporządkowanym
Skasuj to zdjęcie.
Nie.
znaleźć za pomocą algorytmu
Skasuj je.
Nie!
Dlaczego?
przeszukiwania. Dosyć tego! O co chodzi?
Ciekawostka, kochani. Nikt z panią Kłosek nie chce robić zdjęć, bo każdy na tych zdjęciach w porównaniu do pani Kłosek wychodzi na brzydala. Wy myślicie, że ja żartuję, ja ją naprawdę kocham.
O nic, przepraszam.
Przepraszamy.
A wy gdzie? Ja decyduję, kiedy będzie koniec lekcji. Tym razem uratował was dzwonek. Macie szczęście. Ale następnym razem przepytam was, więc radzę się przygotować solidnie.
Uczennica jest zła, że Renata specjalnie wrzuca do sieci zdjęcia, na których wygląda atrakcyjniej od koleżanki.
Dlaczego ty mi to robisz? Dlaczego taka jesteś?
Przestań zdziwiać.
Nie wydziwiam, ale ty zachowujesz się jak zwykła świnia.
Dlatego, że nie chciałam usunąć głupiego zdjęcia.
Skoro jest takie głupie, to je usuń.
Nie!
Czemu?
Nie teraz.
E, wy cały czas o te głupie zdjęcie się kłócicie.
Renata nie chce go usunąć.
Dobra, skasuję, no.
To skasuję teraz.
Nie.
Nie licz na to, Renata nie skasuje tego zdjęcia, bo lubi takie fotki, na których wyglądasz gorzej od niej.
Co ty gadasz?
No i chłop mógł wybrać wiele języków, ale wybrał język faktów. No przykro mi, Renatka, przykro mi. Tak by the way, Renata straszna małpa, no nie?
Taka prawda, twój chłopak mi tak powiedział.
Ty kretynie, ja mogłeś mu powiedzieć.
Normalnie, powiedziałem jak kumplowi. W ogóle stary, po co ty o tym gadasz?
Bo to moja dziewczyna?
To ty już nie jesteś moim kumplem.
A ty moją przyjaciółką. Chodź, idziemy.
No i bardzo dobrze, nie jesteście nam potrzebni.
I ding, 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 można zastopować teraz timer. Zobaczmy. Ło, jak mało czasu na tym timerze wyszło. Ło, ja się spodziewałem od początku, że tak będzie. Ło. Ciekawe, czy widzowie wiedzą, że ja nie widzę tego timera. <laughs>
Jak Laura się obraża o takie głupoty, jak foty na Insta, to ja nie mam pytań. Niech się obraża. A poza tym to w ogóle nie moja wina, że jestem bardziej fotogeniczna od niej.
Laura jest wściekła na przyjaciółkę. Zastanawia się, czy powinna się zemścić.
Przez tyle lat. Masakra. Ej, słuchaj, co dokładnie mówił ci Marcel?
No, że po prostu Renata wrzuca Renata zdjęcia, na których wygląda ładniej niż ty.
A skąd on to wie?
Laura, to każdy wie. Renatka jest ładniejsza od ciebie po prostu. No to pomyśl trochę czasami, dy.
No sama mu to powiedziała.
Wiedziałam, ja...
I mówiła jej jeszcze, że po prostu jest ładniejsza od ciebie.
Co za małpa, nie! Ja jej teraz pokażę, kto to jest ładniejszy, a kto brzydszy.
Co ty zamierzasz zrobić?
Wrzucę do neta tyle jej okropnych zdjęć, ile się tylko w necie zmieści.
To będzie tego sporo.
Oj, będzie. Nienawidzę Renaty za to, jak mnie potraktowała. Byłam potrzebna jej tylko do tego, żeby lepiej wyglądała na moim tle.
Laura, ponownie, my to wiemy. Nie musisz na nas krzyczeć.
Ale koniec z tym. Teraz świat zobaczy, jak ona paskudnie wychodzi na zdjęciach. Ale paskuda teraz będzie miała za swoje.
Laura postanowiła zemścić się na przyjaciółce za robienie jej brzydkich zdjęć i umieszczanie ich w sieci. Chce zemścić się w podobny sposób.
Rany, ty serio się nie wkurzyłaś.
Poważnie się wkurzyłam, założyłam nawet fanpage. Wiesz, jak się nazywa?
No jak?
Paskudne zdjęcia Renaty Kosińskiej.
I ta biedna dziewczynka w tle, która czytała książkę w bibliotece, od czego dosłownie są biblioteki, i musiała wyjść, bo przyszły jakieś wredne gimbusy i zaczęły jej krzyczeć o jakichś brzydkich zdjęciach na Instagramie.
O nie.
Chcesz zobaczyć?
Zaraz polubię.
Popatrz.
Myślę, że to będzie hit. Teraz się przekona i zobaczy, jak to jest, jak wszyscy mogą oglądać jej paskudne zdjęcia w internecie.
I to na ich telefonach to ma być niby jakiś portal społecznościowy, gdzie te zdjęcia wrzucili. Szkoda tylko, że ten portal też jest zdjęciem, co zresztą zauważyłem przed chwilą, jak była kamera za Laurą. Pani Mario, czy możemy przewinąć? Oj, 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 nie tak daleko, pani Mario, nie, nie, pro, proszę do przodu, z powrotem.
Laura postanowiła zemścić się na przyjaciółce.
O, widzicie? Ona sobie na telefonie przewija te zdjęcia i niechcący przewinęła na zdjęcie tego niby portalu, gdzie zrzuciła złą fotę Laury. Żaden szczegół się przede mną nie ukryje, że... że ża żaden. A.
I dobrze i tak.
Dziękuję, że mnie tak wspierasz, wiesz?
Spoczko. Idę po coś do jedzenia, idziesz?
Nie, powrzucam coś jeszcze.
I ten chłopak też ma to samo zdjęcie na telefonie i też właśnie udaje, że przegląda je na portalu społecznościowym. No, pychota, Jezu, jakie to jest smaczne.
Mmm, so good and tasty.
Z powodu kłótni dziewczyn Witek nie odzywa się do swojego przyjaciela Marcela, który jest chłopakiem Renaty. Każdy z chłopców woli stać po stronie swojej dziewczyny.
Ciekawostka kolejna, to pani Kłosek chodzi w tej masce i straszy uczniów, bo na lekcjach jej za mało, więc jeszcze na przerwach ich męczy.
Jezu!
Co ty wyprawiasz? Nie strasz dziewczynek! Do klasy! Już!
Siema.
Witek, poczekaj. Twoja dziewczyna jest jakaś chora.
O co ci chodzi?
Widziałeś, co ona zrobiła?
Co?
To.
O! Założyła twojej dziewczynie fanpage'a. Paskudne foty Renaty Kosińskiej.
Aha, wiedziałeś o tym?
No właśnie się dowiedziałem. A ty powinieneś się cieszyć, że twoja dziewczyna ma fanpage'a.
Odwal się od mojej dziewczyny.
Renata sama zaczęła, więc ma nauczkę. Nie podoba mi się to, że przez dziewczyny kłócę się ze swoim najlepszym kumplem. Ale co mam zrobić? Przecież muszę stać po stronie swojej dziewczyny.
Owszem, ale tylko wtedy, jeżeli twoja dziewczyna ma rację. No, w tym przypadku według mnie no trochę racji ma. Natomiast Renatka, Jezus Maria, jak ona bardzo się myli. Ja nie rozumiem, dlaczego jej chłopak nie powie jej tego, że ej, Renata, odwalasz głupotę właśnie. To nie działa tak, że zawsze się trzeba znowu zgadzać. Jak dziewczyna coś odwala głupiego, trzeba jej to powiedzieć.
Złośliwy fanpage, który Laura założyła Renacie, błyskawicznie staje się popularny wśród uczniów.
O Boże, Laura, widziałaś to?
Co?
Paskudne foty Renaty Kosińskiej.
<laughs> Nie tylko widziałam, ale też założyłam sama tego fanpage'a.
Mega, popłakałam się ze śmiechu.
Dobre, nie, naprawdę.
Coś ty zrobiła, co?
O co ci chodzi?
Wiemy, że to ty założyłeś ten okrutny fanpage.
Tej Renacie to nawet to zdjęcie się przekręciło na ekranie. <laughs> Czy my nadal udajemy, że to jest fanpage?
Masz go natychmiast skasować!
Renata, to jest strasznie śmieszne. Masz kilka beznadziejnych fotek.
Odczep się, wypadź stąd! Laura, skasuj to!
Jak ty skasujesz fotkę z Insta?
Nie ma mowy.
No to ja tego też nie usunę.
No dobra, chcesz woli, to będziesz ją miała.
Nie ja, tylko ty.
<laughs> Zobaczymy.
<laughs>
Renata się wkurzyła? I bardzo dobrze. Teraz zobaczę, jak to jest, jak ktoś wrzuca twoje brzydkie zdjęcia do netu i każdy może je oglądać i komentować.
Laura, ja bym się na twoim miejscu martwił, co Renata teraz może zrobić w zemście. Przecież wy się przez lata przyjaźniłyście. Pewnie jej się zwierzałaś ze swoich sekretów i teraz Renata może to rozgłosić. E, kochani, a słyszeliście? Laura niby taka wege, a kurczaka z K F C to wpiernicza. <laughs> I ja się Laurze nie dziwię. Kurczak z K F C jest pyszny. Tylko o dziwo po tym kurczaku mam zawsze krwawą biegunkę.
Co za przypadek.
Ale się nie przejmuję tym, jem dalej.
A jej gróźb to się w ogóle nie boję.
Laura przegięła. Może czasem wrzuciłam zdjęcie, na którym nie wyglądała najładniej na świecie, ale to jeszcze nie powód, żeby zakładać fanpage z moimi brzydkimi zdjęciami. To jest po prostu wredne, ale ja tak tego nie zostawię. Zniszczę ją.
A, o tym właśnie mówiłem.
Renata wściekła się na Laurę, bo dziewczyna publikuje w necie ośmieszające zdjęcia. Dziewczyna nie ma zamiaru pozostać jej dłużna. Śledzi przyjaciółkę, żeby zdobyć kompromitujące ją materiały.
Porąbało cię?
Uspokój się. Prosiłam, skończ z tymi wygłupami.
Proszę pani.
No już.
Chłopakowi Renaty nie podoba się zachowanie dziewczyn.
I co, robi te zdjęcia Laurze, wrzuci je do neta i jaki da podpis? Yy, kochani, ale śmiesznie! Laura robi zakupy w sklepiku szkolnym. Yy, kochani, jaka beka! Laura siedzi na schodach i bawi się telefonem. Mam wrażenie, Renata, że to może nie wyjść, może nie wyjść.
Ma dość wojny, jaką toczą licealistki.
Długo jeszcze będziemy chodzić za tą Laurą?
Tak, będę robiła okropne zdjęcia i wrzucę na Insta. Dużo, dużo brzydkich zdjęć, rozumiesz? Stój, stój, stój.
Po co mam tak stać?
Cicho.
Co ty robisz?
Nic ci nie robię?
Widziałam, zrobiłaś mi zdjęcie, jak jem.
Boże, Laura odeszła od stolika na dwie sekundy, już dwóch chłopów siadło i pewnie jeszcze jej kanapkę jedzą.
Widziałam, zrobiłaś mi zdjęcie, jak jem.
Wcale nie.
No pokaż!
Nie!
Co ty robisz?
Nic nie robię. Miłego oglądania swoich zdjęć na moim Insta, paskudo.
Spadaj, idiotko!
Sama spadaj! Do tej pory byłam miła dla tej żmii i nie publikowałam jej najbrzydszych zdjęć, ale koniec z tą dobrocią. Sama rozpętała wojnę. Teraz świat zobaczy, jak najpaskudniej na świecie można wyjść na zdjęciu.
Tylko że to nie ona rozpętała tą wojnę. Jezus Maria, Renata, jak ty możesz być tak bardzo odczepiona od rzeczywistości?
Laura jest wzburzona zachowaniem Renaty i szuka Witka. Nie wie, że chłopak ma dość ich kłótni.
Jesteś. Ja pierdzielę, widziałeś to? Widziałeś? Ona mi zrobiła Zdjęcie, jak ja jem, rozumiesz?
Jezu, zrobiła ci zdjęcie jak jesz? Przecież wiadomo, że w naszej polskiej kulturze kobiety nie mogą jeść publicznie. Nie, a serio, Laura, czemu ty się przejmujesz? Jakby jesz i, i, i co z tego?
No wiesz, nikt nie wygląda na zdjęciu dobrze jak ja.
No właśnie, to jest oczywiste, dlatego nie można robić nikomu zdjęć, jak ktoś je.
Ale spokojnie, nie krzycz na mnie.
Dobra, patrz, idzie. Teraz się odegram.
Proszę cię, przestań, to już robi się nudne.
Mam idealne zdjęcia, teraz ją tak pogrążę. Nie idziesz?
Nie, ja idę na lekcję.
Dobra, mniejsza. Zdjęcie, które zrobiłam Renacie, jest dużo gorsze od tego, które ona zrobiła mnie. I już wisi w internecie. No i kto tu ma gorsze foty? Oczywiście, że ona.
Jezus Maria, Laura, ty właśnie wrzuciłaś zdjęcie dupy koleżanki do internetu, bo się nie lubicie. Ja zaczęłam dochodzić do wniosku, że żadna z tych dziewczyn nie jest jednak tą dobrą.
Witek i Marcel nie rozmawiają ze sobą przez wojnę dziewczyn. Obaj mają dość tej sytuacji.
No, stary, uwierz, że ja też.
Myślisz, że one kiedyś przestaną?
Nie wiem, ale boję się, że nigdy.
To co robimy?
Nie wiem, ale nie możemy się cały czas kłócić przez te idiotki.
No to fakt, nie możemy.
Stary, pamiętasz jak było fajnie, jak z nimi nie chodziliśmy?
Było ekstra. Stary, wtedy się w ogóle nie kłóciliśmy.
Mieliśmy czas.
I spokój.
Nasze piękne czasy samotności, gdy siedzieliśmy we dwóch, graliśmy na PlayStation dwa na takim starym, dużym telewizorze. Jedliśmy na ciosy i popijaliśmy Mountain Dew. Jezu, jak ja tęsknię za tym!
No, to co robimy?
Zrywamy z nimi?
No, w sumie dobry pomysł. To jest nie do wytrzymania. Dziewczyny zachowują się jak wariatki. Już nie mogę znieść ich zachowania. A poza tym bez sensu pokłóciłem się z kumplem. Mam tego dość.
Nie chcę być chłopakiem dziewczyny, który jedynym celem w życiu jest to, żeby wyjść na zdjęciu lepiej od koleżanki. Nie podoba mi się to i jeżeli Laura nie potrafi z tym skończyć, to ja skończę z nią.
A dlaczego to zabrzmiało, jakbyś miał ją zamordować, to ja naprawdę nie wiem.
Renata i Laura pochłonięte są wojną na ośmieszające siebie nawzajem zdjęcia. Ich klasa ma dość takiego zachowania.
O, o co ci chodzi?
No właśnie, co wy odwalacie? W necie jest pełno waszych okropnych zdjęć. To jest jakaś nowa zabawa, czy co?
Żadna zabawa.
Lepiej To, lepiej to usuńcie, bo wszyscy się z was śmieją.
Nie, nie, nie przestawajcie pokazywać, jak jesteście głupie i śmieszne.
Odczep się!
Idiotki. W życiu jeszcze nie widziałam tylu obciachowych fotek.
Jak mi się nudzi, to patrzę na te foty i mam z ich bek.
Tak, gdy ci się nudzi, to przeglądasz te fotki i się śmiejesz. Mam wrażenie, że ty inne rzeczy wtedy robisz niż śmianie się. Tak, chodzi o masturbację. Masturbacja.
Zboczeniec!
Czy te żarty z masturbacji nadal są zabawne? Ja nie, nie wiem, nie wiem!
Odwal się! No chyba z niej!
Raczej z siebie!
Dobra, uspokój się.
Tymczasem Witek i Marcel chcą zerwać ze swoimi dziewczynami, bo też mają dość ich zachowania.
Co ty z nim robisz? Przecież to chłopak Laury.
I mój kumpel?
A gdzie ona w ogóle jest?
Ta idiotka w bibliotece.
No chodźmy.
Chodź, my też musimy pogadać.
Witek, co oni tutaj robią? Nie, dobra, chodź, idziemy.
Nie, nie, to tutaj chodź, musimy pogadać.
O czym niby?
Laura, ja mam dosyć tej głupiej wojny na foty.
Ale przecież to nie ja zaczęłam, to wszystko jej wina!
Ale nie obchodzi mnie, kto zaczął. Rób sobie co chcesz, byleby beze mnie.
Czy ty właśnie ze mną zerwałeś?
Tak.
Ty się nie śmiej, bo ja z tobą też zrywam.
Co?
Tak, to co słyszałaś.
Nara, dziewczyny.
Widzisz, co narobiła?
Ja narobiłam?
A kto przez ciebie chłopak mnie rzucił?
Nie, to przez ciebie mój chłopak zerwał ze mną.
No.
Ałaj! Co ty robisz, idiotko?
<laughs>
Dowal jej! Co ty robisz? Ałaj! Co ty robisz, idiotko?
Ty, mordo, a ty komu kibicujesz? E? Nie no, byczku, ja nikomu nie kibicuję. Chcę tylko, żeby dostały w ryja obie.
Ej, dziewczyny, co wy robicie?
Uspokój się!
Uspokój... Co, powariowałyście? Co to, bójki w szkole? Co tak stoicie?
Pokłóciłyśmy się po prostu.
O co się pokłóciłyście?
O głupie zdjęcia.
Nie ma się co patrzeć tutaj, proszę iść. Jakie zdjęcia?
No bo ona umieszcza w sieci zdjęcia, których ja wyszłam okropnie.
A Laura wrzuca moje, taka z jej przyjaciółka. Wrzuca, chce mieć zdjęcia lepsze niż ja.
Ty też tak robisz!
Dobra, dziewczyny, spokojnie. Przede wszystkim za bójkę w szkole dostajecie uwagę do dziennika, to jest raz. Z internetu proszę usunąć te głupie i brzydkie zdjęcia i w ten sposób same się już okarałyście, dobrze? I proszę jakoś doprowadzić się do porządku.
Bo wyglądacie jak gówno.
Sraką śmierdzi, kaka.
Tak było super i wszystko się zepsuło. Miałam ekstra zdjęcia, masę lajków, super chłopaka, a teraz co mam? Kupę brzydkich zdjęć w necie.
Oj, byczku, gdybym tylko ja wiedział, że zostając youtuberem będzie krążyło w internecie miliard moich głupich zdjęć, to bym tego nie robił, oj, nie robił.
Głupio mi i wstyd. Dałam się wciągnąć w tą beznadziejną wojnę na zdjęcia. Przez co straciłam fajnego chłopaka. Straciłam też przyjaciółkę, ale ona okazała się niefajna.
Laura i Renata nie odzywają się do siebie. Obie są przedmiotem kpin i żartów, a ich brzydkie zdjęcia wciąż krążą w internecie.
Ale na żywo jest jakaś ładniejsza. No w sumie tak. Ej, patrz, to ta druga. One się biły w szkole. Widziałaś te zdjęcia? Mega śmieszne. Ale obciach! Ja na ich miejscu zapadłabym się pod ziemię. No dobrze, że to one, a nie my. No.
Miła atmosfera w szkole, naprawdę miła, jak teraz Laura i Renata są obie wyzywane. E, w sumie jak dla mnie to happy end.
Słyszałaś, co one o nas mówiły?
Może słyszałam, a może nie.
Przez ciebie jesteśmy pośmiewiskiem w tej szkole.
Chyba ty. Powiedziały, że jestem ładna na żywo.
Boże, jak ja cię nie cierpię!
Wzajemnie.
Jezu, no i co robisz, idioto? Bawi cię to?
Jesteś taka urocza, kiedy się złościsz.
Dziękuję, kochani, serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka na kanale Lakarnum. I jak fajny odcineczek, fajny, zasłużyłem na łapkę w górę albo subskrypcję. <laughs> Jak nie, to was znajdę, znajdę was, zabiję! <laughs> Jezus Maria, jakby komuś się strasznie, ale to strasznie chciało, można by podliczyć ilość razy, gdy groziłem, że zamorduję moich widzów.
Ponad sto pięćdziesiąt, co najmniej dwieście.
Dzięki jeszcze raz za oglądanie i oczywiście czekam na wasze opinie na temat dzisiejszego odcinka w sekcji komentarzy i widzimy się oczywiście za dwa dni, jak zawsze o godzinie szesnastej. Do zobaczenia. <laughs>